Cześć i witaj na sześćdziesiąt dziewięć dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym. Dziś pokażę Ci, jak rozwiązać pewne zadanie, które może się przytrafić Tobie na maturze z geometrii. Ok, a zadanie jest następujące. W kole o promieniu równym dwanaście poprowadzono cięciwę o długości dwanaście pierwiastków z trzech. Policz miarę kąta środkowego opartego na mniejszym łuku. Ok, wrzucam Tobie to zadanie, treść tego zadania na slajd i przechodzimy do rozwiązania. Ok, zaczynajmy. I pamiętajcie, że w geometrii, żeby sprawnie i efektywnie rozwiązać zadanie w geometrii, ważny jest stosunkowo duży rysunek i ja też naszkicowałem tutaj takowy rysunek. Ok, czyli mamy tutaj koło, mamy tutaj promienie, mamy tutaj cięciwę i pytanie jest o ten kąt środkowy oparty na tym mniejszym łuku. No dobrze, no to w takim razie wykorzystajmy tutaj funkcje trygonometryczne do skalkulowania tego. Ale żeby to odpowiednio skalkulować, musimy podzielić najpierw ten kąt alfa, tak, na dwa mniejsze kąty beta, tak? Czyli zobaczcie, jeżeli opuścimy tutaj wysokość w tym trójkącie A B S, tak, oczywiście ona jest oparta o podstawę pod kątem prostym, no to podzielimy tutaj ten kąt na dwa kąty beta, tak? Tutaj mamy trójkąt równoramienny, więc tutaj wszystko się zgadza, tak? Tutaj i tutaj są te same kąty, tak? Czyli te dwa trójkąty de facto są trójkątami podobnymi. Ok, dobrze. I w takim razie policzmy sinus tego kąta tutaj beta i będziemy mieli miarę kąta beta, bo odczytamy sobie z tablic i potem pomnożymy razy dwa i będziemy mieli alfę. Ok, i zobaczcie, jeżeli tutaj jest jakaś, powiedzmy, blok C, no to ta cięciwa została podzielona nam na pół, tak? Czyli mamy, powiedzmy, A C to się równa jedna druga razy A B, czyli sześć pierwiastków z trzech, tak? Czyli tutaj mamy sześć pierwiastków z trzech. Tutaj mamy dwanaście, tak? Czyli sinus beta to będzie sześć pierwiastków z trzech, długość przyprostokątnej naprzeciw tego kąta, przez długość przeciwprostokątnej w tym trójkącie prostokątnym A C S, czyli dwanaście. Tak? I to nam się skróci. jeden, dwa, czyli będzie pierwiastek z trzech przez dwa, tak? Tyle wynosi sinus kąta beta, a z tablic możemy odczytać, tak, wiemy, beta to jest kąt ostry, tak? Sinus beta to jest pierwiastek trzech przez dwa, czyli beta to się równa sześćdziesiąt stopni, tak? Czyli w takim razie alfa to się równa dwa razy beta, czyli dwa razy sześćdziesiąt stopni, czyli sto dwadzieścia stopni. I to jest rozwiązanie. Ten kąt tutaj to jest sto dwadzieścia stopni. Ok, jeżeli masz jakieś pytanie, to napisz w komentarzu i widzimy się jutro w kolejnym zadaniu. Cześć!